Jezus Maria, Roberto Carlos, lewa strona! To był Ewi Smolarek, ale nie trafił tak jak w tej reklamie. I Konstantynowicz wyjaśnia sytuację. I koniec pierwszej połowy. Podziękuję. Bardzo blisko, Jezu, co to będzie? Nie było nic. Wybijają studenci, to chyba pierwsza poważna akcja kadry. Pierwsze zagrożenie pod bramką, ale już kontratakują studenci. Prawa flanka. Gdzie tak mocno w doktor Chwastowską, ty? Bandyto. Eee, no jedziemy z tą falą, co jest?
Chyba to nie, nie, doktoranta, bo on znowu bo doktoranta pchali będzie. Aha. Bo się umawiał,
Może następnym razem się uda.
Bo Czarek tam lata załatwiał, bo miał doktorat.
I doktor Chwastowska, wspaniała znów interwencja.
A on właśnie na doktor, na doktorata ten pseudopodaniem.
Moi drodzy, to był groźny strzał Paweł Nerkowski z około dziewięćdziesięciu siedmiu metrów. Ale świetna też obrona. Artur Borowar jest dzisiaj nie do pokonania po prostu. Zrobił charakterystyczny znak w stronę kibiców Rangersów.
To prawie jak kabaret.
Znowu swojego szczęścia próbowali studenci, ale cały